Dzisiaj będę montował e, kilka nowych części. E, tu wstępnie zacząłem kleić plastiki. E, no, wychodzi to nawet nie najgorzej. E, natomiast e, z takich rzeczy ciekawych, e, w garażu robi się coraz mniej miejsca. E, udało się wygrać kolejny motocykl. Jest to K T M Duke e, trzysta dziewięćdziesiąt. E, ogólnie z uszkodzeń mamy jakby lewą stronę uszkodzoną, czyli tutaj kompletną owiewkę na bak. Łamany set. Wiem, że będę musiał wymienić pokrywę, tą pokrywę, bo cieknie, a w ogóle jest pęknięta. O, w tym miejscu. Także, ale to temat na inny tam odcinek w późniejszym czasie. Także mam już większość paczek, które zamówiłem. No i dzisiaj będę je otwierał i już po, poniekąd montował wszystkie części, które, które tu widzicie. I tak, mamy tu klipony. Zawsze robię tak, że zamawiam od razu kolejny komplet pałek, no bo wiadomo, że przy glebie lubię się pogiąć i potem nie chce mi się czekać na dosłanie tyle czasu, ile to idzie z Chin, a u nas na miejscu kosztują majątek, a na torze to już w ogóle, więc zawsze wożę ze sobą. Rolki pod wahacz tylni, natomiast tutaj mam już oryginalne, znaczy nie wiem czy oryginalne, ale mam już je zamontowane, więc to powiedzmy będzie zapas. Gripy, tak, regulowane klamki. To jest bardzo fajny temat, jeśli ktoś ma długie palce, tak jak ja. Więc mamy tu możliwość regulacji. E, ciekawostka. E, stalowy oplot e, z Chin. Traktuję to jako w kategorii ciekawostki, bo e, no nie wiem, <laughs> patrząc na cenę tego zestawu, tych dwóch e, przewodów, e, mam duże obawy, że to może nie zadziałać konkretnie, ale dam im szansę.
E, I tak jak w przypadku kierownicy, e, do setów domawiam też zawsze zestaw e, pegów tylnich i, i przednich, bo przy glebie, no wiadomo, lubią się ułamać bądź zeszlifować. E, tak, sety regulowane. I patrząc na, e, na nie i, i, i jakość ich wykonania, muszę przyznać, że w porównaniu do Arashi, które kupowałem do trzysetki, te są wykonane dużo lepiej. Nawet, nawet spasowanie elementów jest dużo, dużo lepsze, nie lata to wszystko na boki. No i wyglądają masywnie, tak? I są w miarę lekkie. Eee, ok, eee, osłony dekli, pompy wody e, i dekli sprzęgła. E, no i rolgaz. Krótki rolgaz z Chin. E, miałem ostatnio zamontowany w Ninja e, trzysta. Sprawdził się, nie zacinał się, działał fajnie. Jedyna rzecz, która e, mnie tam denerwowała, to brak e, takich kolanek, e, przez co musiałem tam trochę rzeźbić, żeby to, to upchnąć, więc zakupiłem takie kolanka dwa. No i od razu jak już kolanka, to pomyślałem, że dokupię e, linki, tak, które tam sobie do, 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 dopasuję. Zacznę od demontażu oryginalnej kierownicy. Nie kupywałem tych takich rogów ochronnych do kliponów. Fajnie może to wygląda, ale strasznie to przeszkadza, jeśli chodzi o jazdę i, i po prostu dobranie odpowiedniej pozycji dłoni przy trzymaniu kierownicy, więc na tą chwilę odpuszczam. Jestem też ciekawy, co wy uważacie na temat rzeczy z Chin. Czy warto oszczędzać w ten sposób, czy, czy raczej płacić czterokrotność niekiedy kwoty rzeczy wyprodukowanych w Europie. Dajcie znać, jak jest u Was, jak, jak podchodzić do tego tematu.
Są to klipony, które nie mają możliwości rozłączenia ich na dwie części, więc będę musiał ściągnąć tą półkę. Pojawił się jeden problem. Jak widzicie, dostałem dwa lewe klipony. Także a propos rzeczy z Chin, wszystko w porządku, tylko aby to przychodziło zgodnie z zamówieniem. No mam dwa lewe mocowania kliponów. Ciekaw jestem, kto ma te dwa prawe. Będę musiał chwilę poczekać, bądź dokupić dziś na, <laughs> w Polsce kolejny zestaw, żeby nie, nie, nie czekać trzech tygodni na wysyłkę. Teraz mam okres świąteczny, więc nawet dłużej. Dokończę jedną stronę. Niestety jest to łatwiejsza strona. Nie zamontuję dosyć szybko pewnie krótkiego rolgazu. I przejdę pewnie do montażu osłon, setów, aby coś tam pchnąć do przodu.